Cześć, z tej strony sirek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam y, moje ulubione awatary z sezonu dwunastego. I co ja, i w ogóle co to jest za film? Przecież miała być analiza. Teraz sobie tak pomyślałem, że analizy będą co dwa dni, czyli będą dwa odcinki w jednym, w jednej jakby analizie. Myślę, że to będzie całkiem okej rozwiązanie. Bo naprawdę trochę te analizy tak każdego dnia mnie męczą i chciałbym też od nich trochę odpocząć i nagrać jakieś inne filmy. Ja wam bardzo, wam bardzo i to dziękuję za pięć, aż pięćdziesiąt subskrypcji, aż, a nawet pięćdziesiąt dwa suby. I na moim drugim kanale, czyli na kanale sirek Games, pojawi się za niedługo specjal, jak oglądam swoje wszystkie filmy. Dobra, ja już was zapraszam do oglądania tego filmu. Dobra. Na piątym miejscu, czyli na ostatnim miejscu, czyli na, na tym miejscu, co mi się najmniej podobał awatar, to to był awatar Ni. Awatar Nin pokazuje się następująco. Nia jako taki pływak. Jeszcze go nie pokazali w oficjalnej wersji, ale no, no niedługo prawdopodobnie go pokażą. Dobra, lecimy do następnego miejsca. Czyli na czwartym miejscu, teraz już będzie bez szczęścia praktycznie filmik. Na czwartym miejscu będzie awatar Cola, taki zwykły gościu z wąsem. Czerwona koszulka i czarne spodnie. Dosyć fajny awatarek, ale ląduje tutaj na, tutaj na tym miejscu właśnie. Ląduje tutaj na piątym miejscu, znaczy na czwartym miejscu. Dobra, na trzecim miejscu ląduje lo-, awatar Lloyda, który jest tutaj widziany po lewo. Przepraszam, że nie nagra, nie pokazałem tych awatarów, tych dwóch, ale niestety nie mogłem, po prostu nie chciało mi się, okej? No dobra. I tutaj ten awatar Lloyda na trzecim miejscu ląduje. Fajny jest, ale na tym akurat miejscu ląduje, bo jakoś mi tak nie spodobało. Dobra. Na drugim miejscu ląduje awatar Jaya. Ten awatar jest taki piękny, że masakra, ale nie jest też najlepszy. Ale już na pierwszym miejscu ląduje awatar Kaja. Czyli moim zdaniem najlepszy awatar, jest taki piękny. Ten Kaj w blond włosach, o, jego, jego blond włosy tak do niego pasują. I nie wiedziałem, że tak do niego będą pasowały. Ja już bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku. Pamiętajcie, że jutro będą, i będą, będzie analiza i dwie, dwa, będę analizował sobie dwa odcineczki. Ja już dlatego zostawcie lajki, bo nie będziecie oglądać swojej bajki. Zostawcie suba, bo przyjdzie do ciebie w nocy goły Kuba. Zostawcie dzwona, bo to ciebie wam ogona. Trzymajcie się. Cześć.